Witam wszystkich.
Siemanko.
Dzisiaj krótka wycieczka, cały czas w treningu. Jesteśmy w miejscowości Monacia d'Aullène. Idziemy sobie takim krótkim szlakiem dziedzictwa tutaj, dziedzictwa narodowego, czy nie wiem jak to się nazywa. Jest tutaj stare oriu, to jest takiego coś jak dom owczarzy. Przyrównują to tutaj do domu hobbitów. Idziemy zwiedzić tą ścieżkę 4-6 km, a więc ruszamy. Hej przygodo! Tu jakaś rzeczka sobie płynie. I jak widać będziemy się kierować właśnie wzdłuż niej. Zbliżamy się do jakiegoś mostu. Zaraz będę musiał zobaczyć na mapę, gdzie będziemy musieli się kierować. Bo tam dalej droga widzę jest prosto też. Tutaj czy tam? No i chyba jednak przez mostek? Nie, przez mostek byśmy sobie skrócili. Idziemy tamtędy. I zbliżamy się właśnie do ruin starego młyna, gdzie rzeka była motorem napędowym turbiny. Idę zobaczyć do środka, jak to się zachowało. Widzę, że jest tutaj zejście takie. Tak, od tego właśnie prowadzi szlak. Tak to się prezentuje od wewnątrz. Tu jest mały rysuneczek i objaśnienie, jak to funkcjonowało właśnie. Nie popadł jeszcze w taką straszną ruinę.
Tutaj musiało być zamocowane to koło i te łopatki się kręciły. I tak to kiedyś się robiło. I ruszamy dalej. Tutaj musimy się przedostać na drugą stronę tym prowizorycznym mostkiem. Piękny tunel pomiędzy murkiem z kamieni i krzakami. Tędy prowadzi właśnie szlak. Tak to wygląda. Aktywny wtorek. Słońca dzisiaj nie ma. Momentami pada sobie trochę deszczyk, ale nie słychać burzy, więc jesteśmy bezpieczni. Następna atrakcja. I to jest właśnie to. Chatka hobbitów. Schronienie owczarzy. W skale.
Otwarte. Nic się tu nie dzieje. Ale schronienie konkretne. I dobrze tutaj Kuba podpowiedział, że to jednak nie było schronienie owczarzy, tylko po prostu taki schowek na pszenicę. Tutaj. W górach to występuje pod tą samą nazwą oriu i nieraz jest to właśnie określane jako schronienie owczarzy. A tutaj oriu to był schron na pszenicę. I tutaj następne jakieś wejście. Takie atrakcje natury. Słoń z trąbą podniesioną do góry. <laughs> Idę tam zobaczyć do środka. Co tam się kryje? Też takie małe schronienie. Tutaj widzę, że jest takie małe palenisko. Tutaj podmurowane kamieniami. No i nic więcej tutaj nie ma. Wychodzę. Idziemy dalej. Tutaj widzę kolejne ruiny jakiegoś domu. Mały kwadracik. Widać było, że ze spadzistym dachem, ale tylko tyle z tego zostało. Kolejna atrakcja.
Zobacz, tu w środku jest dziura, jakby jakaś piwnica.
Tutaj, no. Ale przysypana chyba, nie? Idę zobaczyć tam na dół.
Nie, tu są tylko takie wnęki. Półki. Tu korzenie jak puściły drzewa. Wyszły na zewnątrz. Tam w oddali widzę jakieś schodki. Gdzieś muszą one prowadzić. Kolejne oriu. Schronienie. Albo spichlerz. Bardziej ciasne. To bardziej chyba spichlerz jednak. I schronienie, bo niski ma. Niski jest bardzo. I następne jakieś budowle. Jak widzicie, trasa ta jest bardzo obfita w pozostałości z poprzedniej epoki. Chyba też to był młyn.
Tutaj też był młyn.
Tak? Mhm. Podobne koło do tamtego. Tutaj. Pewnie była turbina. Wioska ta musiała słynąć z produkcji mąki albo czegoś takiego. Na takim odcinku tyle młynów. A tutaj taki tunelik wydrążony. I tędy pewnie zsypywano zboże do młyna. Zobacz, jak zautomatyzowane. Tutaj był wyładunek. Zsypywali na dół i leciało.
O i tutaj kolejna atrakcja. Źródło wody. Jest nawet data wyryta w kamieniu. 1866. Tutaj sobie woda płynie z gór. Jak to wygląda? Aha. Serce wioski. Chata burmistrza. Urząd miejski. Albo wiejski. Tak to wygląda w małych korsykańskich wioskach. No jesteśmy już przy samochodzie. Jeżeli doszedłeś z nami do końca całą wycieczkę, to zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i do następnego razu. Hej przygodo! Czołem!